Tak się bawią tutaj. Pedałują, piją i bawią się. <laughs> Hejka, hejka. Dzisiaj zapraszam Was na wycieczkę nad morze. Morze w Belgii, kochani. I tak widzicie, wygląda morze tutaj. Będę Wam pokazywać wszystko. Takie są budynki. Słoneczko świeci, jest ładnie. Idziesz na plac zabaw? Będziemy się bawić, tak?
Placu, placu, placu.
<laughs> No tutaj naprawdę fajny plac zabaw zrobili, nie?
Ale to czemu się
To wspinasz się? Tam i śmietnik jest. Biegnij, no. Chciałeś gumę, to biegnij. Nie chcesz chodzić w butach?
No nie chcę.
To skarpetki musisz też ściągnąć.
Nie. Ja chcę te.
Co chcesz?
Yy,
Skarpetkę? To chyba ich nie dopiorę. No, cały on. <laughs> Kurtkę ściągnij. Drifty?
Fajnie!
Uuu. Nie ma to jak piasek. Piasek, kamyszki, patyczki, to dzieci są szczęśliwe wtedy, co nie? Przyznacie mi rację? <laughs> Sami zobaczcie, jaka ta plaża jest ogromna. Ja byłam w Polsce nad morzem i plaże wydawały mi się bardziej wąskie. Natomiast tutaj są takie bardziej szerokie. No, w Polsce byłam w Kołobrzegu, w Świnoujściu też było pięknie. Bardzo pięknie. <laughs> Cała zabawa na całego. <laughs> Nieważne, że będzie w piasku, w drodze, ważne, że szczęśliwe. Że szczęśliwe to. <laughs> Morze belgijskie w Ostendzie, tak to wygląda. Możecie sobie porównać.
Mama!
Ile muszelek, to nie?
Soli zapomnieliśmy zabrać.
Mówisz, że będą robaczki? No. Zobaczcie, jakie piękne morze, prawda? Co wy na to? Co sądzicie o belgijskiej plaży, belgijskie morze? Jak wam to się wszystko podoba? Bo mnie bardzo. Osobiście się kąpałam w tym morzu. Yy, morze jest bardzo, bardzo słone.
Kąpałam się z dziećmi, pamiętasz, jak się kąpaliśmy na wakacje, nie?
No jak mi do buzi wleciała ta woda, to od razu biegłam jak nie wiem, jak jakaś torpeda, żeby mi zabrała wodę.
Morze belgijskie jest bardzo piękne, bardzo fajne, zapraszamy. Bardzo fajnie tutaj jest. Oczywiście nad morze trzeba zawsze cieplutko się ubrać, ponieważ yy,
Ale ja mówiłam, że będzie biała.
wieje wiatr.
Będzie biała, mówiłam.
Tak. Ja jestem tak ubrana, ale jednak wieje, więc jeszcze trochę i pójdziemy gdzie?
Na lody.
Na lody, bo obiecałam lody, to znowu będą lody. Co chciałeś zbudować tutaj?
Yy, zobaczcie.
Chyba jakiś zamek, co?
Nie, ja się usiądę.
Aha.
To mogę tak robić i jeszcze nóżki sobie położę.
<laughs> Super, fotel bezpłatny, co nie? Leżak, przepraszam. <laughs> No ekstra, ekstra. I po co tutaj brać w ogóle jakikolwiek fotel? Można sobie zbudować, nie?
No.
No bardzo fajnie to wymyśliłeś, super.
Tylko tu zawsze, yy, żeby nie siedzieć na mokrym lub na czymś, to suchy piasek bierzecie, no i
Tak? Aha. Tak, i ogólnie wam chciałam powiedzieć, że dzisiaj to był problem w ogóle ze znalezieniem parkingu. Tak jak kiedyś tutaj przyjeżdżałam, to już dawno nad morzem nie byłam, bo nie było pogody. To ogólnie e, kiedyś tutaj przyjechałam, to nie było problemu, ale może dzisiaj dlatego był problem ze znalezieniem parkingu, ponieważ e, święto tutaj w Belgii jest.
taki mały, nie za bardzo.
Ale jesteś wysoko! Woo!
Płat.
Breakdance. <laughs> No już. No super. Tak, super, fajnie. Widzisz, Aaron? O, wow.
I tutaj mamy to. I tutaj mamy Jean-Claude Van Damme dwa tysiące osiemnaście. Tak. <laughs> Teraz szukamy gdzieś jakiegoś loda lub gofra. A zobaczcie za mną, jakie piękne budynki. Tutaj, tutaj jest jakiś taki pozłacany, fajny hotel. I czas na loda! <laughs> I karm, i wafel, prawda? Z czekoladą i z...
Mhm. Ja gofra z karmelem.
Dobre?
Aha. Mhm.
Pycha? No, bardzo słodkie tutaj jest. I ogólnie lody bardzo dobre. A my za chwilę idziemy dalej. Mmm. Pycha. Ja oczywiście mam kawowy lód, bo to jest taki mój ulubiony.
Jak zawsze.
<laughs> I za chwilę idziemy dalej. Widzicie, za mną jest przepełnienie. Ogrom dzisiaj ludzi i wszystkich. No i mamy tutaj policję, Ostendę. I tak, w ogóle widzieliście tutaj znak z Jean-Claude Van Damme. Ma tutaj gwiazdkę, ponieważ w ogóle tak urodził się tutaj w Belgii. Tutaj mieszkał długi czas, a dopiero później wyprowadził się do Ameryki. Ale z tego co wiem, z tego co wiem, to często on tutaj przylatuje właśnie do Ostendy. Tak, możecie sobie zobaczyć na jego profil. Często tutaj przylatuje Jean-Claude Van Damme. Jakie fajne serce. Takie fajne punkty oznaczenia właśnie, żeby dzieci wiedziały, gdzie mają wrócić, gdyby się zgubiły. Mamy jeszcze kupę! Proszę bardzo. I znalazła się kupa. <laughs> Kupa, chałupa. A tu dalszy ciąg wygląda tak Belgia. Różne hotele. Wszystko fajnie. Mnie osobiście ta plaża się bardzo podoba. Impreza na całego. To jest impreza. <laughs> Tak się trzeba bawić. Jak nie pedałujesz, to nie jedziesz.
Jak się nie... No, właśnie.
<laughs> Ale pięknie zaczyna się robić. Fajne mamy tutaj e, widoczki. Tak wygląda cała plaża.
Cała okazałość. Tutaj jest tak piękne to morze. Bardzo przepięknie to wygląda. Tutaj już dosyć, dosyć wieje. Także dzisiaj jest spokojnie, ale ogólnie to tutaj jak mocne wiatry, to fale bardzo się obijają. A za mną to wygląda wszystko tak. Tak, fajnie. Spokojnie dzisiaj. Tutaj mamy muszlę i za mną mamy cały widok, cała panorama na to wszystko. Z mola. Panorama z mola.
Dobra, idziemy.
Płynie sobie stateczek z, z połowów zapewne, z krabami i różnymi takimi. My już pomału tutaj wracamy sobie. Gdzie będziemy teraz się bawić jeszcze?
Na piasku.
O, oczywiście, bo inaczej by to nie była fajna wycieczka. <laughs> Dobrze jeszcze o tyle, że nam pogoda dzisiaj dopisała. Także bardzo fajnie. Pogoda nam dopisała, można było skorzystać z tego dnia. Ogólnie dzisiaj jest wolny dzień i można się fajnie zregenerować, bo ostatnio byłam u klientów w pracy i w sumie mnie coś auto popsuło, ale u nich też słyszałam, że tak nieciekawie, bo u jednej klientki to piesek zmarł, a u drugiej e, no też miała poczaskane auto, także no maj naprawdę jest nieciekawy jakiś taki. <laughs>
Ale chodź, tak. Czekaj, chodź. Właśnie, myślę,
Też tutaj bardzo fajnie jest e, wieczorem.
robić, ja by też
My raz tutaj byliśmy, to było tak wszystko fajnie oświetlone, że w sumie warto przyjechać tutaj o każdej porze.
A wiesz,
Tutaj już zaczyna wiać bardziej. <laughs>
Ej, ale nudne. Może...
A, tak. Tak wygląda wszystko w Ostendii.
O, to jest fajne.
Także widzicie, tyle co mogłam, to Belgii pokazałam. Belgijskie morze wygląda właśnie tak, przepiękne. E, jeszcze pojedziemy w inne miejsce, także też będzie co pokazywać. Um, widzicie, Belgia ma swoje uroki, ma swoje lepsze miejsca i gorsze miejsca, ale to chyba tak jak wszędzie.
Co?
Kolejny leżak. <laughs> Ale dalej tobie nie wolno iść, okej?
Tylko, no okej, tylko z kamieni.
No. Nadchodzą. Tam niedawno był odpływ, bo takie bardziej mokry, mokry jest piasek. No tak, tak, zaczynają być mocniejsze fale i niedługo będą tak się obijać o te skały. Tak fajnie będzie.
Ej, kiedy ci spadną do...
No, odpływ jest. Widzę, tam już samochód też jest. Jeździ. Ratownicy chyba, czy policja. Jeszcze kawałek, jeszcze kawałek przed nami. Tak wygląda morze belgijskie. Bardzo cudowne, bardzo fajne. Dajcie znać, czy Wam też się podobało. Także widzicie, licząc od y, tych budynków tam, tak ciągnie się ta plaża i aż tam już jest odpływ, więc no nie wiem, chyba z dobry kilometr będzie, co nie? Z dobry kilometr będzie, tak mnie się wydaje.
Ale fajnie!
Super!
Bo my nigdy
Jeżeli spodobała się Tobie Belgia, ja zostaw łapkę i subskrypcję. I do następnego. To tyle w dzisiejszym odcinku. Serdecznie zapraszam na kolejne. Do następnego.